A więc e, praca raczej, e, byśmy powiedzieli, taka związana no, raczej mniej e, z taką dużą aktywnością fizyczną. No ale lubi również e, majsterkować, e, spawa, e, grywa w squasha i wchodzi na siłownię, a więc ta aktywność u niego jest duża. Od dwóch lat e, zajmuje się e, trenowaniem e, boksu. Jego rywal, trzydziestosześciolatek z Gdańska, e, fizjoterapeuta. E, no i lubi e, mocne brzmienia, jak również e, medycynę i interesuje się również tym, co związane z anatomią e, człowieka. Również od dwóch lat trenuje e, boks. No i zobaczymy, jak tutaj to zderzenie obu panów będzie wyglądało. Tak jak już powiedziałem, niebieski narożnik Paweł Szuba, Forfit Gdańsk, narożnik czerwony Michał Wadas, Ring Riders Gdynia i Old School Boxing Gdańsk. No i tutaj widzimy, różnica w wieku nieduża, cztery lata, trzydzieści dwa lata Michał Szuba, trzydzieści sześć lat Michał Szuba, przepraszam, trzydzieści dwa lata Michał Wadas, Paweł Szuba trzydzieści sześć lat, trzydzieści dwa Michał Wadas. No i myślę, że tutaj jakby jeśli chodzi o wiek, jeśli chodzi o zaawansowanie pięściarskie, przynajmniej patrząc na lata treningu, to podobne, no a zobaczymy, jak to będzie się przekładało na bezpośrednie starcie. Widzimy, że z odwrotnej pozycji zaczyna Michał Wadas. Szuba spokojnie, troszeczkę gorsze, ale tylko nieznacznie warunki fizyczne. Próbuje gdzieś tam podejść do przodu. Na pewno dla niego to jest wyzwanie, walka z Mańkutem, nawet jeśli ten Mańkut jest tak samo jak on zawodnikiem walczącym tylko rekreacyjnie, bo tak trzeba to nazywać, no to jednak jest to spore, spore wyzwanie. No i taka walka widzimy, jak na razie panowie zaczęli bardzo spokojnie, badawczo. Szukają gdzieś ciosów mocniejszą ręką, ale na razie pojedynek prawy na lewy. Och, teraz machnął się dwa razy poza dystansem Wadas. Nie miał na tyle tempa w sobie Szuba, żeby to wykorzystać. O, teraz próbuje gdzieś kilkoma akcjami podkręcić tempo Wadas i na sam koniec, równo z gongiem, zainkasował dwa mocne ciosy. No to na pewno e, mogło zrobić e, wrażenie na sędziach. Ta końcóweczka e, bardzo dobra ze strony e, Szuby.
Druga runda tego pojedynku już się w tym momencie rozpoczyna. Obraz widzimy podobny. Próbuje gdzieś być bliżej, biorąc pod uwagę to, że no ma jednak rywala również z przednią ręką po tej samej stronie, a więc pojedynek zawodnika praworęcznego z mańkutem powoduje to, że gdzieś ta walka o pozycję przednią ręką jest dla zawodników niezbyt zaawansowanych trudną sztuką. Walka o pozycję również, jeśli chodzi o stopę, no ale to już jest kwestia drugorzędna. Tu widzimy, że o teraz bardzo ładnie tutaj jednak wpuścił sobie do środka Szubę Wadas i uderzył lewy pod prawy łokieć. Tam kilka ciosów było nieczysto bitych nasadą, ale z obu stron, więc jakby sędzia to puścił. I mamy teraz dobre wejście Szuby. Wadas odpowiada. No ten pojedynek nam się zaognia. Jeżeli panowie utrzymają tempo, będą mieli siły, to myślę, że trzecia runda może być równie ciekawa. No ale póki co jesteśmy w rundzie numer dwa i tak jak powiedziałem, jest tutaj potencjał w tej walce, żeby panowie nam się rozkręcili. Jak pójdą te mocne ciosy, to widzimy, że żaden nie ma zamiaru odpuszczać. To, co na pewno u białych kołnierzyków przychodzi najpóźniej, jeśli chodzi o te elementy treningu, to wydaje mi się, że jednak te parametry e, takie kondycyjno-szybkościowe, bo tu jednak rzeczywiście jest problem z tym, żeby no, te ciosy były dynamiczne. Technicznie e, zawodnicy w większości są już e, w jakimś tam stopniu poukładani. E, podstawy boksu absolutnie znają, natomiast no, nie ma jeszcze tych e, parametrów szybkościowych, no ale też pamiętajmy o tym, że w większości są to zawodnicy, którzy, tak jak powiedziałem, trenują boks od roku, dwóch, trzech i też są to zawodnicy już no, po trzydziestce, więc jakby to e, na pewno już e, trochę ciężej będzie im o to, żeby żeby te elementy wytrenować. Póki co jesteśmy po rundzie numer dwa, rundzie fajnej, rundzie fajnej. Myślę, że z obu stron były momenty takich ofensywnych akcentów. W moim odczuciu Wadas w tej rundzie zrobił ciut więcej, ale jak widzieli to sędziowie, to się przekonamy. No jak na razie w tych wszystkich pojedynkach, czyli Elwart Majewski, Kalita, Wojdyła, no i teraz w tej walce, nie mieliśmy jak dotąd takiej jazdy absolutnie w jedną stronę. Tutaj widzimy, że gdzieś zawodnicy trzymają bliski kontakt, jeśli chodzi o poziom.
Ring wolny. Runda trzecia.
Trzecia, finałowa runda tej walki. Kto wie, czy nie jest to runda rozstrzygająca, bo e, być może na kartach sędziowskich sprawa nie jest tak mocno oczywista. No i tak jak powiedziałem, tu nie ma co się sugerować tym, że to są białe kołnierzyki. Tu jest walka absolutnie e, na serio, na poważnie. To są naprawdę e, mocne, mocne pojedynki, mocne wymiany i widzieliśmy na tych galach niejednokrotnie e, knockdowny, to, to bezdyskusyjnie, natomiast widzieliśmy również e, knockouty, że zawodnicy gdzieś się lądowali na deskach dosyć ciężko. No i to jest oczywiście, to jest e, też, jak powiedziałem, e, dowodem na to, że tutaj absolutnie nie ma żartów. Teraz oczywiście mamy pchnięcie, a więc e, to lądowanie na deskach ze strony Wadasa nie będzie policzone Szubie jako knockdown. Teraz wejście lewym prostym Szuby. No wypadł teraz w liny. Wadas troszeczkę był zbyt daleko, żeby wykorzystać ten błąd rywala. No tutaj teraz sekundanci widzieli, że był moment na to, że mógł ruszyć Szuba, nie zrobił tego, ale dobry, dobra runda ze strony y, zawodnika y, Forfit Gdańsk. O, teraz y, dobry, wyprzedził trochę tym y, lewym prostym Wadas. Przypomnę, Wadas, zawodnik z czerwonego narożnika. Ostatnie dziesięć sekund tej walki.
No i będziemy czekali na werdykt z pewną niecierpliwością. No ja tę trzecią rundę zapisałbym dla Pawła Szuby. No i mam tutaj taki delikatny mętlik, jak sędziowie widzieli ten pojedynek jako całość.
Nagrody zawodnikom wręczy sponsor, pan Tomasz Kowalski, Ośrodek Szkolenia Kierowców Perfekt. Zapraszam do ringu.
Za chwilę speaker zawodów Maciej Bok odczyta nam werdykt. No i będziemy już wszystko wiedzieli, jeśli chodzi o ten pojedynek.
Szanowni Państwo, sędziowie w tym pojedynku nie byli jednomyślni. Sędzia pierwszy trzydzieści dwadzieścia siedem Wadas. Sędzia drugi dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć Szuba. Sędzia trzeci dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem dla zwycięzcy, którym jest Michał Wadas.
Proszę Państwa, trochę się tego spodziewałem, że sędziowie mogą mieć rozjazd w tej walce. Chociaż z tym pierwszym werdyktem trzydzieści dwadzieścia siedem dla Michała Wadasa nie do końca bym się zgadzał. Bliższy był mi werdykt dwadzieścia dziewięć dla dwadzieścia osiem dla Wadasa. Ten werdykt dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć dla Szuby również byłby werdyktem w porządku moim zdaniem. Natomiast trzydzieści dwadzieścia siedem no na pewno nie. Trzecią rundę dałbym tutaj Pawłowi Szubie. Tak czy inaczej, wielkie brawa dla obu zawodników. To